Witam Was serdecznie. W tej części kursu omówimy logarytmy i ich własności. Znajomość tych zagadnień wymagana jest na maturze podstawowej z matematyki. Zaczniemy od definicji logarytmu. Logarytmem o dodatniej i różnej od 1 podstawie a z dodatniej liczby b nazywamy taką liczbę c, że a podniesione do potęgi c jest równe b. A to jest podstawa logarytmu i jest ona liczbą dodatnią i różną od jedynki. B to jest liczba logarytmowana i jest ona dodatnia. Teraz przejdziemy do kilku ćwiczeń, w których pokażę Wam, jak obliczać logarytmy. Polecenie jest oblicz i przykład A. Logarytm przy podstawie 1 druga z 8. Czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść ułamek 1 druga, aby dostać 8. Czyli do której to jest potęgi. 8 to wiemy, że jest inaczej 2 do trzeciej. 1 druga to to samo, co 2 do potęgi minus 1. Czyli 1 drugą musimy podnieść do potęgi minus 3, żeby dostać 8. Czyli wynik naszego logarytmu to minus 3. Bo 1 druga do minus trzeciej to jest to samo co 2 do trzeciej, czyli 8. Przykład następny B. Mamy obliczyć logarytm przy podstawie 2 z 4 plus 2 logarytmu przy podstawie 3 z 1. Najpierw musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść 2, żeby dostać 4. Oczywiście jest to potęga 2, czyli pierwszy logarytm wynosi 2. Żeby policzyć logarytm przy podstawie 3 z 1, musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść 3, żeby dostać 1. Przypominam w tym miejscu, że każda liczba podniesiona do potęgi zerowej daje zawsze 1. Czyli wynik drugiego logarytmu to 0, czyli dodajemy 2 razy 0. Teraz wykonujemy działanie zgodnie z kolejnością wykonywania działań, czyli najpierw mnożenie, potem dodawanie. Z mnożenia dostajemy 0, a z dodawania dostajemy 2. Przykład C.
2 razy logarytm przy podstawie 1 trzecia z 9. Czyli żeby obliczyć logarytm przy podstawie 1 trzecia z 9, musimy zastanowić się, do której potęgi trzeba podnieść 1 trzecią, żeby dostać 9. Przypominam, że 1 trzecia do potęgi minus drugiej to jest 3 do drugiej, czyli 9. Czyli wynik naszego logarytmu wynosi minus 2. Czyli mamy 2 razy minus 2, czyli minus 4. Przykład następny. Mamy obliczyć logarytm przy podstawie 8 z 16, dodać 1, czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść 8, żeby otrzymać 16. 8 to jest inaczej 2 do trzeciej. Załóżmy, że tutaj szukany logarytm to będzie x, szukany wykładnik, a 16 to 2 do czwartej. Przy potęgowaniu potęgi wykładniki mnożymy, czyli dostajemy 2 do 3x. Jest to samo co 2 do czwartej, czyli 3x wynosi 4, czyli x wynosi 4 trzecie. Czyli wynik naszego logarytmu o podstawie 8 z 16 to 4 trzecie. Jeżeli do tego dodamy jedynkę, to otrzymujemy 2 i 1 trzecia. Następny przykład. Oblicz logarytm o podstawie pierwiastek z 2, z 2 pierwiastków z 2. Czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść pierwiastek z 2, aby otrzymać dwa pierwiastki z 2. Przypominam, że pierwiastek z 2 do kwadratu to jest inaczej 2. Czyli pierwiastek z 2 do potęgi x to się równa pierwiastek z 2 do drugiej razy pierwiastek z 2. Przy mnożeniu potęg wykładniki dodajemy, czyli dostajemy pierwiastek z 2 do potęgi trzeciej, czyli nasz x to jest 3, czyli wynik logarytmu to 3. Następny przykład.
Mamy obliczyć iloraz. W liczniku mamy logarytm przy podstawie 3 z 729. W mianowniku mamy logarytm przy podstawie 6 z 36. Zajmiemy się najpierw mianownikiem, czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść 6, żeby dostać 36. Oczywiście jest to liczba 2. Natomiast, żeby obliczyć logarytm z licznika, przypomnijmy sobie potęgi trójki. 3 do zerowej to jest 1, 3 do pierwszej to jest 3, 3 do drugiej to jest 9, 3 do trzeciej to jest 27, 3 do czwartej to jest 81, 3 do piątej to jest 243, 3 do szóstej to jest 729. Czyli wynik logarytmu z licznika to 6, bo 3 do szóstej daje 729. I wynik naszego ilorazu to 3. I kolejne zadanie, polecenie brzmi: uporządkuj liczby. Liczba A to jest logarytm o podstawie 3 z 1 dziewiątej. Liczba B to jest logarytm o podstawie 3 z 3. Liczba C to jest logarytm o podstawie 3 z 1 27. Czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść trójkę, żeby dostać 1 dziewiątą. Jest to potęga minus 2. Czyli 3 do minus drugiej to jest inaczej 1 trzecia do drugiej, czyli inaczej 1 dziewiąta, czyli wynik pierwszego logarytmu to minus 2. W następnym przykładzie, do której potęgi mamy podnieść trójkę, żeby dostać trójkę? Oczywiście jest to 1, bo 3 do pierwszej równa się 3. I teraz musimy zastanowić się, do której potęgi musimy podnieść trójkę, żeby dostać 1 27. Jest to minus 3, bo 3 do minus trzeciej to jest 1 trzecia do trzeciej, czyli inaczej 1 27. Czyli najmniejsza liczba to C, później jest A, później B. Teraz chciałabym omówić wzór na logarytm iloczynu. Po lewej stronie mamy logarytm iloczynu. Przypominam, że A to jest podstawa logarytmu.
I jest to liczba dodatnia i różna od jedynki. Natomiast liczby x i y to są liczby logarytmowane. Liczby logarytmowane. Zarówno x musi być liczbą dodatnią, jak i y musi być liczbą dodatnią. Czyli logarytm iloczynu z liczb x i y o podstawie a jest równy sumie logarytmów o podstawie a z liczby x oraz liczby y. Zrobimy sobie dwa przykłady. Polecenie jest oblicz. Przykład A. Logarytm o podstawie 4 z 8 plus logarytm o podstawie 4 z 2. Zgodnie z tym wzorem dostajemy logarytm o podstawie 4 z 8 razy 2. Wykonujemy mnożenie i dostajemy 16, czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść czwórkę, żeby dostać 16. Trzeba podnieść do potęgi 2, czyli wynik naszego logarytmowania to 2. Przykład B. Mamy obliczyć logarytm o podstawie 3 z 3 drugich, dodać logarytm o podstawie 3 z 2 dziewiątych, dodaję zgodnie ze wzorem na sumę logarytmów logarytm o podstawie 3 z iloczynu 3 drugie razy 2 dziewiąte. Skracamy dwójki, trójkę i dziewiątkę, 1, 3, czyli dostajemy logarytm o podstawie 3 z 1 trzeciej, czyli do której potęgi musimy podnieść trójkę, żeby dostać 1 trzecią. Jest to potęga minus 1, czyli bo 3 do minus pierwszej to 1 trzecia do pierwszej, czyli 1 trzecia. Czyli wynik naszego logarytmu to minus 1. Przejdziemy teraz do kolejnego wzoru. Kolejny wzór to jest na logarytm ilorazu. Logarytmem o podstawie a z x przez y. Logarytm w podstawie a z x przez y jest równy różnicy logarytmu a w podstawie a z x i logarytmu o podstawie a z y.
A tak jak w poprzednim wzorze jest liczbą dodatnią i różną od jedynki, liczby logarytmowane obie są dodatnie. I te trzy przykłady sobie zrobimy. Przykład pierwszy. Oblicz logarytm o podstawie 3 z 9 minus logarytm o podstawie 3 z 1. Stosujemy wzór na różnicę logarytmów. Zgodnie z tym wzorem otrzymujemy logarytm o podstawie 3 z ilorazu 9 przez 1. 9 przez 1 to jest 9. Czyli teraz musimy policzyć logarytm, czyli do której potęgi należy podnieść trójkę, żeby dostać dziewiątkę. Oczywiście jest to potęga 2. Czyli wynik naszego logarytmu to 2. Przykład B. Różnica logarytmu o podstawie 2 z 20 i logarytmu o podstawie 2 z 5. Zgodnie ze wzorem na różnicę logarytmów otrzymujemy logarytm o podstawie 2 z ilorazu 20 przez 5. Z dzielenia otrzymujemy 4 i wynik logarytmu to 2, bo 2 do drugiej to 4. Przykład C, logarytm o podstawie 4 z 96 minus logarytm o podstawie 4 z 6. Stosujemy wzór na różnicę logarytmów i otrzymujemy logarytm o podstawie 4 z ilorazu 96 przez 6. W wyniku tego dzielenia otrzymujemy 16 i wynik naszego logarytmu to 2, bo 4 do drugiej to 16. Przejdziemy teraz do kolejnego wzoru na logarytm potęgi o wykładniku naturalnym, który obowiązuje na podstawowej maturze z matematyki. Logarytm o podstawie a z x do r to jest to samo co r logarytmów a z x. A jest liczbą dodatnią i różną od jedynki, jest to podstawa logarytmu. X jest liczbą dodatnią, jest to liczba logarytmowana i wykładnik potęgi, czyli r na maturze podstawowej jest liczbą naturalną, natomiast może być to dowolna liczba rzeczywista. Ten symbol oznacza należy. Dwa przykłady.
Mamy obliczyć 2 razy logarytm o podstawie 5 z 10 minus logarytm o podstawie 5 z 4. Najpierw do tej części zastosujemy poznany wzór. Czyli zgodnie z tym wzorem r wynosi 2 i jest to wykładnik potęgi. Czyli mamy logarytm o podstawie 5 z 10 do drugiej minus logarytm o podstawie 5 z 4. Stosujemy wzór na różnicę logarytmów, który już żeśmy poznali w tej lekcji. Dostajemy logarytm o podstawie 5 z 10 do drugiej przez 4. 10 do drugiej to 100, 100 przez 4 to 25. No i wynik logarytmu to 2, bo 5 do drugiej daje 25. Przykład B. 2 razy logarytm o podstawie 2 z 3 minus 2 logarytmem o podstawie 2 z 5. Czyli zgodnie z poznanym wzorem pierwszy iloczyn wynosi to samo co logarytm o podstawie 2 z 3 do drugiej minus logarytm o podstawie 2 z 5 do drugiej. Stosujemy wzór na różnicę logarytmów i dostajemy logarytm o podstawie 2 z 3 do drugiej przez 5 do drugiej, czyli to jest logarytm o podstawie 2 z 9 25 i taki wynik zostawiamy. Na koniec przejdziemy do zadań różnych, które możecie znaleźć na maturze podstawowej z matematyki. I polecenie jest oblicz. Przykład A. Logarytm o podstawie 4 plus logarytm o podstawie 5 minus logarytm o podstawie 2. Do pierwszej części stosujemy wzór na sumę logarytmów, czyli otrzymujemy logarytm z iloczynu. I teraz stosujemy wzór na różnicę logarytmu, czyli otrzymujemy logarytm z ilorazu.
Przypominam dla tych, co nie pamiętają, jeżeli nie mamy napisanej podstawy potęgi, to znaczy, że w podstawie jest 10. Czyli otrzymujemy logarytm o podstawie 10 z 20 przez 2, czyli z 10. I ten logarytm oczywiście wynosi 1, bo 10 do potęgi pierwszej to jest 10. Przykład B. 8 razy logarytm o podstawie 4 z 2 plus 2. Czyli musimy zastanowić się, do jakiej potęgi należy podnieść czwórkę, żeby otrzymać 2. Jeżeli chcemy policzyć logarytm o podstawie 4 z 2. Jest to oczywiście 4 do 1 drugiej. 4 do 1 drugiej to jest inaczej pierwiastek z 4, czyli 2. Czyli ten logarytm, logarytm na podstawie 4 z 2 wynosi 1 druga. Czyli otrzymujemy 8 razy 1 druga plus 2. Zgodnie z kolejnością działań najpierw wykonujemy mnożenie, czyli 8 razy 1 druga to 4. Dodajemy 2, czyli wynik końcowy to 6. Kolejny przykład. Logarytm o podstawie 5 z 4 setnych minus 1 druga logarytmu o podstawie 25 z 5 razy logarytm o podstawie 25 z 1. Najpierw zajmiemy się ostatnim logarytmem. 25 do potęgi zerowej to 1, czyli wynik logarytmu ostatniego to 0. Jeżeli dowolną liczbę mnożymy przez 0, to wynik dostajemy 0. Czyli tak naprawdę nasz przykład sprowadza się do obliczenia tylko i wyłącznie tego logarytmu, bo z mnożenia pozostałych logarytmów dostajemy 0. Czyli musimy zastanowić się, do której potęgi należy podnieść 5, żeby otrzymać 4 setne. 4 setne po skróceniu jest 1 25, czyli 5 do minus drugiej daje 1 25, bo 5 do minus drugiej to jest inaczej 1 piąta do drugiej, czyli 1 25, czyli wynik naszego przykładu C to minus 2. Przykład następny.
Oblicz logarytm o podstawie 4 z 8, dodać 5 logarytmów o podstawie 4 z 2. Musimy najpierw policzyć pierwszy logarytm, czyli 4, do której potęgi należy podnieść, żeby otrzymać 8. Tutaj proponuję zamienić zarówno czwórkę, jak i ósemkę na potęgi dwójki. 4 to inaczej 2 do drugiej, a 8 to inaczej 2 do trzeciej. Czyli musimy tutaj sobie porównać wykładniki. 2x muszą być równe 3, czyli nasz x, czyli szukany logarytm to 3 drugie. I teraz kolejny logarytm, do której potęgi musimy podnieść czwórkę, żeby otrzymać 2. Już wcześniej żeśmy liczyli w tej części kursu, że to jest 1 druga, bo 4 do 1 drugiej to jest inaczej pierwiastek z 4, czyli 2. Czyli dostajemy 5 razy 1 druga. Wykonujemy najpierw mnożenie, z mnożenia dostajemy 5 drugich, z dodawania dostajemy 8 drugich i wynik logarytmowania to 4. I ostatni przykład. Dana jest liczba c, która wynosi logarytm o podstawie 3 z 18 i mamy przy użyciu c zapisać, ile wynosi liczba logarytm o podstawie 3 z 54. W tym celu proponuję 54 rozpisać jako iloczyn 3 razy 18. Teraz stosujemy wzór na logarytm iloczynu. Zgodnie z tym wzorem dostajemy sumę dwóch logarytmów. Pierwszy logarytm to logarytm o podstawie 3 z 3, a drugi logarytm to logarytm o podstawie 3 z 18. Pierwszy logarytm wynosi 1, bo 3 do pierwszej to jest 3. Zamiast drugiego logarytmu wpisujemy c, bo c to logarytm o podstawie 3 z 18, czyli logarytm o podstawie 3 z 54 wynosi 1 plus c. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do zadań, do samodzielnej pracy. Do zobaczenia.